Michał Kobosko, Europarlament w minutę. Czy wiesz, co od dwa tysiące dwudziestego roku dzieje się na Białorusi? Posłuchaj tego nagrania do końca, bo obok działań reżimu nie można przejść obojętnie. Po sfałszowanych przez Łukaszenkę wyborach prezydenckich w dwudziestym roku na Białorusi pojawiły się ogromne protesty w całym kraju. Protesty, które spotkały się z represjami ze strony reżimu, to za sprawą represji oraz za sprawą wsparcia ze strony Rosji dyktator wciąż utrzymuje się przy władzy. A teraz konkretne liczby. Obecnie na Białorusi jest około tysiąc czterysta więźniów politycznych, w tym znany działacz polonijny i dziennikarz Andrzej Poczobut czy laureat pokojowej Nagrody Nobla Aleś Bialacki. Od dwudziestego roku zlikwidowano tysiąc siedemset organizacji pozarządowych, resztki niezależnych mediów i jedenaście opozycyjnych partii politycznych. Od dwudziestego roku trzysta tysięcy Białorusinów zmuszono do opuszczenia Białorusi. Są oni prześladowani za granicą ze względów politycznych przez reżim białoruski. Nasza rezolucja przyjęta kilka dni temu w Strasburgu to przypomnienie o sytuacji w tym kraju i wezwanie do konkretnych działań. Tym bardziej, że Aleksander Łukaszenka zapowiedział już swój start w wyborach w dwudziestym piątym roku. Wzywamy Unię Europejską i jej państwa członkowskie, aby rozszerzyły i zaostrzyły sankcje wobec osób i podmiotów odpowiedzialnych za represje na Białorusi. W dwudziestym pierwszym wieku w Europie nie ma miejsca na dyktaturę.